Wyczerpały nam się już wszelkiego typu możliwości, czyli pisanie pism, proszenie panów ministrów, pana premiera również, bo takowe pismo pan premier dostał od naszych pracodawców. I dlatego dzisiaj musimy się pofatygować tutaj osobiście, aby panu premierowi wręczyć petycję. Pan premier zresztą sam z trybuny sejmowej powiedział, że rząd ma sposób na kryzys, dlatego tu jesteśmy. My też mamy pewien pomysł, który mu przedstawimy i być może pomoże rozwiązać naszą krytyczną na dzień dzisiejszy sytuację.